Inwazja się rozpoczęła. Hordy nielegalnych imigrantów.
Kamery.
Proszę Państwa, najpierw przemówią nasi goście. Czesi delegowali pana Mirosława Jahodę, który zna język polski, dobrze mówi po polsku. Panie Mirko, prosimy.
Dzień dobry, pozdrowienie z Czech. Dziękuję. Mam nadzieję, że dam radę powiedzieć wszystko tak, żebyście mi zrozumieli. Dziękuję. Chciałem powiedzieć najpierw to, że przed parę tygodniami było głosowanie o kwotach na imigrantów i polska premier zmieniła przed głosowaniem swoje zdanie i głosowała za kwoty. I dużo, dużo nie, poczekajcie.
Przepraszamy!
Dużo Polaków nas przepraszało, ale chcę tutaj wykorzystać tej okazji i powiedzieć, że my dobrze wiemy, że politycy nie reprezentują wyborców, ale bardziej fondów z Unii Europejskiej i dotacji do swojej kieszeni.
Brawo!
Więc nie macie za co przepraszać. Druga rzecz, którą chciałem powiedzieć, jest to, że ja się bardzo cieszę, że tutaj słyszę słowa jako kapitalizm, nie socjalizm, niskie podatki dla ojca i matki, bo to nas różni od prymitywnych nacjonalistów. To z nas robi patriotów. A ja się cieszę, że my jesteśmy patriotami i trzymamy się razem. Nie jesteście tutaj sami w Polsce. I w Czechach są demonstracje, na Słowacji, we Węgrech. Wszystkim nam media mówią, że jesteśmy w izolacji. Nie jest to prawda. Wszędzie są ludzie przeciw kwotam i przeciw temu, żeby do naszych krajów przyszła kultura, która nie jest kompatybilna z tą naszą i ludzie, którzy z wielkiej części nienawidzą naszą kulturę i mają zero respektu do niej. Nawet nikt z tych ludzi do nas nie chce. To ja mówię, trzymajmy się razem, Czesi, Polacy, Słowacy, Węgrzy i nie dajmy się. Dziękuję.
Proszę Państwa, teraz pani Sharon Bonnici z Malty. Postaram się moją znajomość języka maltańskiego rozwinąć.
Hello, Poland. I'm from Malta. I'm very happy to be here supporting our friend Korwin-Mikke. He's very well respected in the European Parliament and also in Europe. And I must tell you that although I come from a very small country in Malta where the population is only 400,000, we have an influx of immigration as well. And it is becoming a problem for all people across Europe. And the problem is that we, the patriots, have to fight this battle.
I translate. Pani jest z Malty, pani dziękuję za zaproszenie. Stwierdziła, że jesteśmy bardzo znani i szanowani w Parlamencie Europejskim w całej Europie. Jest z małego kraju, który ma trudności, o których za chwilkę powiem.
So like you, we have a patriotic alliance in Malta as well, fighting this. We have a big problem for immigration because we are a frontier to Africa. So we have been having an influx since we joined the European Union. So yes, like you, we will fight for freedom, sovereignty and justice, not just for Poland, for the whole of the EU.
Dziękujemy. Malta ma kłopoty, bo jest krajem graniczącym z Afryką i przyjmuje na siebie pierwszą falę imigrantów. Pani nam życzy sukcesów, żeby ruch patriotyczny chcący suwerenności, wolności, własności odniósł sukces. Dziękuję bardzo pani Sharon. Zagraniczni goście są, czy... Co?
Pan Normunds Grostins z Łotwy, bardzo prosimy.
Today we came here, everybody, to show that there could be free Europe, like we did in 90s when Soviet Union collapsed finally. And then in Latvia we had similar fight. And now when we look at European Union, then we see that with every day European Union is getting closer and closer to what Soviet Union was.
Przyjechałem z Łotwy, z kraju, który na początku lat 90. odzyskał niepodległość i jest teraz krajem, który jak inne kraje europejskie cierpi od tego, że każdego dnia coraz bardziej Unia Europejska zabiera nam suwerenność, coraz bardziej jest podobna do Związku Sowieckiego.
And in such situation which is now coming, with immigration, with all the dictatorship from Brussels, we have only one chance in all Europe. People have to stand up and fight and act. And this is only way we can defend our wolność, sprawiedliwość, własność, sprawiedliwość. Wolność, własność, sprawiedliwość. Dziękuję bardzo. Sprawiedliwość, wolność, własność, sprawiedliwość. Własność, sprawiedliwość. Własność, sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
To nie wiem, czy ja powinienem to tłumaczyć zasadniczo. Ta sytuacja z imigrantami pokazuje, jak bardzo dyktatorska jest Bruksela. Musimy stanąć razem, musimy walczyć o te wartości, które są nam bliskie, a są to wolność, własność, sprawiedliwość. Teraz zapraszamy serdecznie naszego przyjaciela, naszego gościa honorowego dzisiejszego marszu, człowieka, nad którym bardzo bolejemy, że nie jest liderem jednej z naszych list wyborczych, człowieka, który łączy w sobie patriotyzm, dumę i honor i szacunek dla wolności, własności, sprawiedliwości. Proszę Państwa, pan Marian Kowalski.
Dziękuję. Dziękuję. Moi drodzy, pani premier obecnego rządu zapewnia na billboardach, że teraz nas będzie słuchała i rozumiała. To nowina, bo do tej pory albo nie słuchała, albo nie rozumiała, albo jedno i drugie. Trzeba 8 lat, żeby partia reżimowa doszła do wniosku, że własny naród trzeba rozumieć i słuchać. Ale nie wierzcie im, to jest tylko slogan wyborczy. Skoro przez 8 lat swoich rządów doprowadzili Polskę do tego, że nawet ich prezydent musi na starość utrzymywać się z szabru dzieł sztuki, to znaczy, że to jest banda debili i złodziei. A kto słucha debili i złodziei, jest albo zdrajcą, albo idiotą. Moi drodzy, mówią, że to państwo jest najlepsze państwo polskie od 1000 lat.
Patrzcie Państwo, jacy znawcy historii. Najlepsze. A co w tym państwie jest tak doskonałego? Czy to, że jesteśmy czołowym państwem świata w ilości wypadków śmiertelnych na przejazdach kolejowych, mimo że rzekomo Unia wpompowała miliardy euro w infrastrukturę? A może mamy być wdzięczni, że jesteśmy w Unii Europejskiej? No pewnie tak. Bo któż by inny wyprodukowałby tyle wspaniałych zakazów? Nie pić, nie palić, nie jeść kiełbasy, nie jeść drożdżówek, nie wychylać się, nie pluć, nie przeklinać, nie żyć, nie oddychać, przestać być Polakami, oddać własną ziemię obcym, nie bronić wartości, przestać wierzyć w Boga, przestać być Polakami. Nic z tego nie będzie! Proszę Państwa, wybory prezydenckie pokazały, że blisko 30% wyborców nie cierpi tego systemu. Blisko 30%. Co się stało w parę miesięcy? Dzięki temu systemowi, który bardzo sprytnie pograł, okazuje się, że znowu bijemy się o próg wyborczy. Musimy zrobić wszystko, żeby w przyszłym Sejmie była reprezentacja normalnych ludzi. Ja już nie mówię, żeby to byli wolnościowcy, katolicy, nacjonaliści. To mają być po prostu zwykli, normalni ludzie, a nie banda zindoktrynowanych debili i bezczelnych próżniaków. Wiecie dobrze, że dzisiaj dla mnie być tutaj to nie była łatwa decyzja. Wiecie, że mogłem kandydować z więcej niż jednego komitetu wyborczego. Ale uznałem, że będę na wszystkich manifestacjach. Ubolewam, że jest ich wiele. Ubolewam, że dzisiaj w Warszawie to nie jedyna manifestacja krzycząca te właśnie hasła. Tak zostaliśmy podzieleni. Do tego zostaliśmy doprowadzeni w kilka miesięcy po wyborach prezydenckich. Moi drodzy, zobaczcie, jeszcze niedawno były dyskusje i przygody intelektualne. W jakich to okolicznościach rozpadnie się Unia Europejska? Nikt to zbytnio nie wierzył, to były takie dyskusje przy kawce. A teraz patrzcie, rok temu, gdy zaczęła się strzelanina na dzikich polach, już Unia Europejska zaczęła mówić wieloma głosami. Już wtedy okazało się, że Polski nie zaprasza się do stołu negocjacyjnego, a głównym liderem zapraszającym do stołu jest ta Białoruś, którą nas straszą. Teraz okazało się, że wystarczyło parę tysięcy łódek, które przecież nie spontanicznie, nie same z siebie wypłynęły na Morze Śródziemne, a już Unia Europejska mówi o zamknięciu granic wewnętrznych, czyli to będzie prawdziwy koniec Unii Europejskiej. Jak rozdzielą tych nieszczęsnych uchodźców, którzy wcale nie chcą jechać do Polski, zobaczcie, nawet Murzyni z Erytrei muszą być wożeni do Polski pod przymusem, zaplombowanymi pociągami i będą trzymani w polskich obozach koncentracyjnych.
My nie godzimy się na żadne polskie obozy koncentracyjne. Nie było ich kiedyś i nie będzie w przyszłości. Zobaczcie. Odebrali nam wolność. Odebrali nam suwerenność. Odbierają nam tradycję. Odbierają nam prawo decydowania, kto będzie w polskim Sejmie. Wyciągają rękę po naszą ziemię, po nasze kopaliny, po nasz dostęp do morza, po naszą wolną gospodarkę. Ale jedno zawsze chcą nam zostawić: polskie obozy koncentracyjne. Moi drodzy, za 2 tygodnie wybory. Znowu walczymy tylko o próg, o głos rozsądku. Ale to cena warta krwi. Zapewniam was, bo w momencie, gdy świat się znowu kotłuje, gdy już są tysiące uchodźców, gdzie znowu broń jest w cenie, gdy znowu rządy mówią o zamykaniu granic, mówi się o uchodźcach i obozach koncentracyjnych, to już żarty się skończyły. To już nie chodzi o to, czy marchewka to owoc, a ślimak to ryba. Chodzi o być albo nie być cywilizacji europejskiej. A my jako Polacy musimy znowu sprostać zadaniu obrony cywilizacji europejskiej, obrony wolnej Polski, obrony wolności naszych dzieci, naszej tradycji. Skoro widzicie, że Polską do tej pory rządzą durnie i złodzieje, szabrownicy i kłamcy, a gangrena lewactwa nawet jest już w Rzymie, to tylko polska ulica, polskie stadiony, tylko tacy zwykli ludzie jak my w całej Europie możemy obronić jeszcze naszą ziemię, naszą tradycję, nasze rodziny, nasze życie. Moi drodzy, 2 tygodnie walki. Na listach partii KORWIN jest kilku moich kolegów, z którymi od dawna działam w ruchu narodowym. Mój kolega Jarek Konowałek z Lublina, poznałem go, gdy był jeszcze w NOP-ie, ja byłem w UPR-ze. Już kilkanaście lat temu razem paliliśmy na placach lubelskich flagi unijne. Wtedy byłem w UPR-ze, to mówili, że trzymam z nacjonalistami. Dzisiaj mnie oskarżają, że trzymam z liberałami. Ale zawsze będę trzymał z Polską, zawsze będę trzymał z wami. Czołem Wielkiej Polsce!
Nasz europoseł <clears throat> Jarosław Iwaszkiewicz. Wielkie brawa!
Witam wszystkich serdecznie. Szanowni Państwo, w zeszłą środę w Strasburgu spotkała się pani Merkel z panem Hollandem przy akompaniamencie 750 unioposłów z całej Europy. O co prosili? Prosili o rozdział kolejnych kwot.
Nie wierzmy tym informacjom, które określają, ilu imigrantów do nas przybędzie. Jest to jedno wielkie kłamstwo. Oprócz tego, że same cyfry nie są takie ważne, że najważniejsza jest idea, że my nie chcemy tutaj islamu, nie chcemy islamizacji Polski. Okłamują nas, ponieważ układy, które są w tej chwili zawierane, zupełnie pomijają decyzyjność poszczególnych krajów. Będą o poszczególnych kwotach decydować urzędnicy w Brukseli, nie premierzy, nie ministrowie spraw zagranicznych, tylko zwykli urzędnicy w Brukseli czy w Strasburgu. Mówimy stanowczo nie takim działaniom. Szanowni Państwo, Marsz Wolności i Suwerenności jest dla nas bardzo, bardzo ważny. Dlatego wszystkim bardzo dziękuję za przybycie tutaj i za zjednoczenie się. Za 2 tygodnie ruszamy do wyborów. Wszyscy jak tutaj jesteśmy, będziemy wspierać wolność, własność, sprawiedliwość. Dziękuję ślicznie.
Teraz nasz poseł do Sejmu, w tej chwili już były w tej chwili poseł od jednego dnia, <laughs> pan Tomasz Guz.
Nie, jeszcze jesteśmy posłami do końca kadencji, ale szanowni państwo, posłowie partii KORWIN pytali, ilu nielegalnych imigrantów zostanie nam przywiezionych, ile za to zapłacimy? Nie uzyskaliśmy takich odpowiedzi. Polacy za granicą, którzy zostali za wschodnią granicą, mówią, pomóżcie nam. Mówiliśmy to rządowi, rząd nie reaguje. Musimy zadbać o Polaków za wschodnią granicą. Musimy dać im polskie paszporty, a nie przywozić tutaj nielegalnych imigrantów z Niemiec czy innych krajów Unii Europejskiej. Tylko dlatego, że oni sobie nie poradzili, że oni ich zaprosili, a w tej chwili chcą nam ich tutaj poprzywozić, pozamykać w obozach i każą nam ich pilnować. Tego nie chcemy. Chcemy Polaków, a nie islamskich imigrantów. Chcemy Polaków i chcemy tym Polakom pomóc. Im się należą polskie paszporty. Oni są Polakami i o nich będziemy walczyć. Będziemy walczyć o tych Polaków też, którzy wyjechali za granicę, za pieniędzmi, którzy za naszą emigracją, za naszą młodzieżą, która wyjechała za granicę. Musimy ich do Polski sprowadzić, musimy stworzyć im tutaj warunki życia, godne warunki życia, żeby chcieli przyjechać do Polski, żeby można było w Polsce normalnie żyć, żeby w Polsce były niskie podatki, żebyśmy nie byli okradani z naszych pieniędzy, żeby pieniądze pozostały w kieszeniach Polaków, bo Polska musi być silna pieniędzmi, które są w naszych kieszeniach, a nie które są pieniędzmi w budżecie do rozdysponowania przez polityków. My wiemy, co z waszymi pieniędzmi zrobić. Niskie podatki, Polacy, a nie imigranci. I to są nasze hasła. Z tym idziemy do wyborów. I wygramy, wygramy dla Polski. Wygramy, by zmienić Polskę!
To jeszcze, proszę Państwa, dwóch prezesów oddziałów. Potężna Małopolska, potężne Mazowsze.
Słuchajcie, jak słuchałem tego, co powiedział nasz gość z Malty, że Janusz Korwin-Mikke jest znany i szanowany nie tylko w Unii Europejskiej, ale w Europie, to przypomniałem sobie jedno z haseł naszej minionej eurokampanii, a brzmiało ono: cała Polska zna Korwina, czas by poznała go Europę. Jak widać, to hasło zostało spełnione, ale jak patrzę na to, co tu się dzieje, ja pierwszy raz spotkałem się z ruchem skupionym wokół Janusza Korwin-Mikkego 10 lat temu i serce rośnie, patrząc na te czasy, kiedy wzbiera moc, wzbiera nieokiełznana energia w tym ruchu wolnościowym, w tym ruchu patriotycznym. I przypominają mi się słowa Wysockiego z Mickiewiczowskich Dziadów, który powiedział: naród nasz jak lawa, z wierzchu zimna i sucha, twarda i plugawa, lecz wewnętrznego ognia i 100 lat nie wyziębi. Plgwajmy na tę skorupę i stąpmy do głębi. A jak mówimy o narodzie, to pamiętamy, o czym tutaj pan poseł wspomniał, pamiętamy, że naród polski to nie tylko Polacy tu w kraju, ale Polacy za granicą. Polacy wygnani za granicę przez głupotę i złodziejstwo naszych polityków. To są Polacy, którzy chcą tu wracać i my zwracamy się do Polonii, zwracamy się do naszych rodaków. Wiemy, że chcecie do nas wrócić i my chcemy, żebyście do nas wrócili i zrobimy wszystko, żebyście mieli do czego wracać. Tworzymy ruch wolnościowy, patriotyczny, który chce głębokich zmian, zmian, które przywrócą wolność, własność, sprawiedliwość i żywimy głęboką nadzieję, że w przyszłości na czele tego ruchu będą stali również tacy ludzie jak pan Marian Kowalski. Dziękuję bardzo.
Kolega Piotr Pytkowski, prezes Mazowsza.
Witam Państwa. Ja chciałem dwa słowa zupełnie z innej strony. Słowo emigranci było dzisiaj odmieniane przez wiele przypadków i słowo emigranci było używane w wielu kontekstach. Natomiast ja sobie zadaję pytanie, czy ja jako Polak, który jest przedstawicielem narodu uważanego zawsze za naród gościnny, za naród otwarty, za naród tolerancyjny, jako katolik mam prawo odmówić tym ludziom przyjeżdżania tutaj? Odpowiedź brzmi tak. Dlatego, że jeżeli do moich drzwi pukają goście i ja tych gości wpuszczam do domu, częstuję ich obiadem, to to jest gościnność. Jeżeli im pomagam w potrzebie, to to jest gościnność. Ale jeżeli ci goście przyjeżdżają do mojego domu i mówią, że zostaną tutaj przez następne 2 lata i ja ich mam utrzymywać z własnej pracy, bo oni są leniami i nie chcą pracować, to to już nie jest gościnność, proszę Państwa. Mamy szczere prawo i prawo moralne bronić się przed tym.
Kolejna kwestia jest taka. Jeżeli ci goście przyjeżdżają tutaj po zasiłki, prawda? Nie przyjeżdżają tutaj z chęci pracy. Jeżeli oni by uciekali przed wojną, to oni by już zostali w Węgrzech, bo tam już wojny nie ma. Ale oni mają kierunek Niemcy, mają kierunek Szwecja, bo tam są po prostu duże zasiłki. Tam dostaną socjal. Tam będą mogli żyć sobie z naszych podatków. Z podatków Europejczyków. Proszę Państwa, o ile wiem, religia katolicka zabrania eutanazji i uważa za grzech samobójstwo. A to, co robi Europa, to jest eutanazja, to jest samobójstwo. Także jako katolik czuję się w zupełności usprawiedliwiony, bo nie chcę popełnić samobójstwa. Dziękuję Państwu.
Nasza kandydatka z Podlasia, pani Lilia Moszyczkowa.
Dzień dobry. Mimo niepolskiego nazwiska, Polskę noszę od 16 lat w swoim sercu. Jestem imigrantka. Tak, tylko przyjechała tu nie po socjal. Ja przyjechała pracować na przyszłość swojej rodziny, na przyszłość swoich dzieci i na przyszłość Polski. I chcę powiedzieć, że ja mam dość zaskakiwania państwa i mnie nieudolności polskiego rządu. Mam dość kłamstwa, które jest w obecnej polityce. I ja stanowczo mówię, nie islamizacji Polski. Nie tym imigrantom, którzy przyjeżdżają po socjal. Nie tym imigrantom, którzy przyjeżdżają, żeby wprowadzić na terytorium Polski własne tradycje, które szkodzą, a raczej zagrażają słowiańskiej i chrześcijańskiej kulturze. Dziękuję.
Mariusz Filipowicz, nasz człowiek z Ełku. Mazury, witamy serdecznie.
Witam wszystkich. Przyjechałem tutaj z mroźnych Mazur, z Warmii i Mazur, ale nie po to, żeby się ogrzać. Przyjechałem do was z nadzieją. Wszyscy wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji. Mamy 1 bilion jawnego długu, bankrutujący system emerytalny, upadający